Dlaczego ból związany z endometriozą wciąż jest bagatelizowany? Bo jest niewidoczny. Bo endometriozy nadal pokazuje się nie tak, jak wygląda naprawdę. Przeważnie jako bolesne miesiączki. A to nie jest bolesna miesiączka. To ból, który rozrywa cię na strzępy od środka. To ból, który paraliżuje, który ścina cię z nóg, a jedyne, co wtedy możesz zrobić, to po prostu przetrwać. I pojawia się niezależnie od dnia cyklu. Dlatego tworzymy artystyczną kampanię społeczną, która w pełni zobrazuje, z czym mierzymy się jako kobiety chore na endometriozę. Nasza kampania pokaże drastyczną, makabryczną twarz endometriozy, ale właśnie taką, jaką jest naprawdę. Po co? Po to, by wzbudzić zrozumienie wśród społeczeństwa, wśród służby zdrowia, aby już nigdy więcej nie słyszeć, że endometrioza to nasza uroda. Ta kampania zawiera drastyczne materiały, na pewno będziemy walczyć z algorytmami o widoczność. Stąd moja ogromna prośba o udostępnienie tej rolki, aby mogła dotrzeć do jak największej grupy odbiorców. Więcej informacji w opisie i komentarzach.